Cześć, nazywam się Natalia i jestem Affiliate Managerem w firmie VIVnetworks. Dziś pokażę, jak prawidłowo zarejestrować się do naszej platformy. Najpierw musimy przejść na stronę logowania sign up C J kropka com. Zaczniemy rejestrację od wyboru języka. W naszym przypadku jest to język angielski. Po wybraniu języka uzupełniamy dane, wypełniając swoje imię i nazwisko. My skorzystamy z fikcyjnych danych kolegi Petra Nowaka, dla którego również wytworzyliśmy adres e-mail. Po wypełnieniu wymaganych danych potwierdzamy, że Petr nie jest robotem. Zweryfikujemy dane, które wypełniliśmy, a następnie otrzymamy e-mail potwierdzający chęć rejestracji do platformy. Możliwe, że wiadomość nie przyjdzie od razu, dlatego zalecamy chwilę poczekać. Jeśli jednak uważasz, że czekasz zbyt długo, możesz ponownie wysłać wiadomość. Otworzymy wiadomość i klikniemy w link Create My C J Publishers Account. Zostaniemy przekierowani do formularza Publisher Sign Up Form, gdzie wypełniamy informacje dotyczące konta i jego ustawień. W pierwszej kolejności wybieramy kraj i walutę, a następnie dane kontaktowe, numer telefonu, informacje o firmie, stronie internetowej i tym podobne. Pozostało już tylko zapoznać się z umową i zatwierdzić regulamin platformy. Pierwsza informacja to umowa serwisowa. Abyśmy mogli ją zatwierdzić, należy najpierw otworzyć umowę partnerską. Kolejne pole wyboru potwierdza politykę oprogramowania, politykę prywatności, certyfikat wieku, a na koniec certyfikat autoryzacji, w których potwierdzamy, że podane informacje są prawdziwe i kompletne. W ten sposób udało nam się utworzyć konto partnerskie w C J. Jeśli potrzebujesz pomocy, skontaktuj się z nami pod adresem support małpa vivnetworks kropka com.